Marnie się dzisiaj czuję, więc będzie, zrobimy zamiast, zaraz zrobimy vlog, będzie vlog normalny po prostu. Powiem wam, co dzieje się w moim życiu. Otóż w moim życiu trafiłem na platformę Tosiewytnie, gdzie zaprosili mnie i powiedzieli: rób co chcesz, więc wpadłem i robię co chcę. Robię taką fajną serię o weterynarzu i wkładam w to dużo serca i mam nadzieję, że bardzo wam się podoba. Bo to jest rzecz, do której jednocześnie i piszę scenariusz, i bawię się w improwizację i dorzucam. Już w drugim odcinku możecie się spodziewać rozmowy telefonicznej ze zwierzęciem. Będą różne zwierzęta w gościach, więc ekscytujące. W poniedziałki o dziewiętnastej jestem na Tosiewytnie. To jest to, co chciałem wam dzisiaj powiedzieć. Sorry, że tak jest mało związane. Jeżeli chodzi o rzeczy związane z jedzeniem, to czuję się dzisiaj kurwa marnie i, i ledwo jem. Ale, ale jem, spoko. Y... Tu się wytnie. Dostałem prezent od Durexa. Dostałem hula hop i skakankę. Więc dzięki, Durex. Co to jest, że co, co jestem gruby? Masz jakiś problem ze mną, Durex? Co cię to obchodzi? Trzymaj się z dala od mojego życia prywatnego. Ale okej, za jedno muszę podziękować, więc za przyniosę. Bo ja jedną fantastyczną rzecz dostałem. Czekolada. Napisałem czekolada do ciała. Co, ja mam jeść ten? Co? Do ciała kurczaka? Mam to jeść z kurczakiem? Nie wiem, co oni tam myślą o sobie. Ale najgorsze jest, że nie można... A, to jest akurat zatyczka, ale, ale nie da się. Łe, to się lepi. No nie lepi się czekoladowo, tylko plastikiem, kurwa. Nie ma. Nie, nie da się tego. Dostałem piórko. I mam piórem, kurwa, jeść. Dzięki. Ten. Więc Durex przeprowadza teraz taką akcję, że daje ludziom czekoladę, której nie mogą jeść, oraz skakankę i hula hop.
Dzięki za czekoladę, Durex. Będę rozbijał to kurwa jak skarbonkę i wpierdalał tę czekoladę z podłogi najwyraźniej. Nie wiem, ile to ma kalorii. Czy Durex, czy możesz mi podesłać jakieś wartości kaloryczne do tego? Bardzo bym prosił. Cokolwiek, jakieś takie małe... Mm. dziewięć procent kakao. Oj, nie będzie widać tego. Jest dziewięć procent kakao. <laughs> To co to musi mieć? Kurde, to jest niedobrze. To jest, wiecie co? Teraz nie będą chcieli ze mną współpracować. Bo to jest taka jedna pozytywna rzecz bycia vlogerem czy coś. Yy, że, że dostajesz gratisy i wtedy po prostu tak z przyjaźni i tak dalej puszczasz takie ten. Tylko ja nie mogę być poważny w przypadku takich tych, bo sprawy seksu to jest coś, co powinno zostać między ludźmi. Ja nie wiem na cholerę promować seks gdziekolwiek. Wszyscy to robią, co musisz jeszcze wypromować? Ej, może chcesz seks? Tak jakby większość ludzi nie myślała o tym non-stop. To jeszcze dostają w mediach to non-stop. I, I wszędzie. I teraz nie bójmy się rozmawiać o seksie. Wszyscy kurwa non-stop rozmawiają o seksie, więc ja jestem właściwie... Dlatego nie ma w moich komiksach, w moich tych nie ma seksów, dlatego że tego jest, jest taki kurwa przeset tego. Jest tak, tak tego nie znoszę wszystkiego. Blech. Tak, dostałem też prezerwatywy od Durexa, paczkę prezerwatyw. Buchu. Dzięki, Durex. Dzięki za skakankę, dzięki za hula hop, dzięki kurwa za czekoladę. Jestem wdzięczny, ale wyjazd mi z seksem z, zewsząd, ze świata. Bądźcie w jakichś małych kioskach kurwa pod ziemią, gdzie się schodzi, nieoznakowanych czy czymś. A nie kurwa tabliczka, wielka akcja, promujemy kurwa seks, bo ludzie nie wiedzą. Chciałbym serdecznie podziękować Durexowi za dzisiejszy odcinek. Jezus Maria. Ale może się ucieszą, nie? Bo dam nazwę w ogóle tego, więc będzie jakbym promował, więc, więc się ucieszą i może ta agencja, która tam obsługuje tego Durexa, może jeszcze mi tam ten, obiecuję, następny jak nie będzie Durex, to... Yy... Fuck, ale sobie przejebałem. Ale sobie przejebałem.
Obiecuję, że ja lubię inne rzeczy. Ja wiem, że ja wychodzę na takiego buca trochę w internecie. Ja lubię rzeczy, po prostu tutaj akurat nie trafiliśmy, bo jest pięć tysięcy kalorii i ja dostałem hula hop. Rozumiecie? To jest, nie, nie dogadaliśmy się tutaj, coś, coś nie strzykło. Tylko dlatego, tylko dlatego. Ja gratisy chętnie biorę.